Siema, to Matys, a to oczywiście Festiwal Dem, także lecimy dalej z tematem dzisiaj Haste Broken Worlds. Dzisiaj, no, czy no, kolejne demo. Nie wiem, co to jest, nie wiem, czy to się będzie wpisywało w konwencję moją, ale ściągnąłem, zagramy. To chyba jest jakiś Subway Surfers, wiecie? Wsad, fast fall, start running. O kurwa. Welcome to the world of haste, bla bla bla, bla, so is, perform. Wait. Co? Okej. Perfect trzeba robić. Dobra, dobra. Coś mi nie wyszło. <laughs> Left shift to get fast. Okej, dobra, dobra, dobra. Coś na shifcie trzeba napierdalać cały czas. Siu. O kurwa. <laughs> Nie wyszło. O kurde! Prawie się tutaj wydupiłem. Dolecę? Dobra. A, teraz robimy tak tego. Perform landing to gain energy. I where I'm supposed to, kurwa, go? Chyba coś ominąłem. Use ability to gain speed. Okej, to mi się ładuje. Jest ekstra speed boost. A, normalnie Subway Surfers.
Dobra, dawaj dalej. To mi przypomina trochę tą grę, co się na samochodach skakało. Taka była taka gra. Był ten. I... O, jakieś tutaj zniszczenie, o co chodzi? I don't know. Był taki trafik, jak się mówi po polsku? Korek i się jeździło, skakało się na samochodach. Czy coś mnie goni? O kurwa, mnie wyjebało. Co mi te sparki? O, to jest taki roguelike trochę, pa. Tu już życie mogę sobie przywrócić, to weź. Okej. O kurwa, za szybko. Czy ja muszę tego unikać? Chyba tak. Ła. Łocie, kurwica! Chyba coś nie wyszło. Kurwa, znowu się zajebałem w łeb. Siu, chyba coś mnie goni. Coś mnie goni, napierdala. Jeszcze do końca nie rozumiem tej gry. No ale dobra. To jeszcze raz się tam przejdzie. Zobaczymy. Aha. Czyli jestem w takim miejscu po prostu, że tu sobie mogę wejść do tego <clears throat> świata roguelike'owego trochę. Zapominam myszką kręcić.
Dobra, to chodźmy tutaj, bo to jest jakieś dziwne. Znaczy same goody mi idą. No nie mogę na perfekt się tutaj wbić. Dobra, to jest jakiś hajs. Dawaj ten hajs. Czy to sklep będzie? Tak, to jest jakiś sklep. Mam 704. On close call. Restore 3 health. Dobra, dawaj. Perfect landing. No nie mam tego. A, pa, tutaj mogę sobie wybrać. Jeszcze miałem 4% energii. Dobra, whatever. Idziemy dalej. Gdzie ja muszę iść? Ja pierdolę. No tam jest... Jeszcze tu trochę do wzięcia, proszę bardzo. Yep. Dalej mamy tu. Nie, tak szczerze, to i nawet przyjemnie się to gra, nie wiem. Trochę taka odskocznia od wszelkiego rodzaju innych gier, z którymi mam do czynienia. O, tutaj napierdala takie gówno z tyłu, dobra. Jeszcze muszę się jednak spieszyć.
Tu mamy niewiadomkę. No, bla, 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 focus and relax, minus purchase energy. I coś tam zdobyłem. Okej, mam kolejny sklep, ale... Sklep! Sklep mam. Raczej chyba... No kurwa, no sklep to sklep, no co mi tu pierdolisz, no. 710, 520, 540, 570, to mogę wziąć. Gain 10% boost for 2 seconds. Dobra, dalej. Kurwa, nie wziąłem tego całego. Siup. Wow, przez dziurę. Ty, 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 ty. Szybko! C, ale słabo. Tu mogę przeskoczyć, będzie sklep, ale chyba nie zdobędę. Tutaj też będzie sobie sklep. Tu życie, ale to nie potrzebuję. Dobra, dawaj tu. Chciałem takiego jednego pełnego runa, żeby mi się udało. To nie była dziura, w którym powinienem skakać. Close call? Nie rozumiem. 234, 540. No tam jest żyćko. Dawaj do tego żyćko. For 5 level. 50% lucka.
Leczysz mnie? Czy nie bardzo? A uleczył mnie, dobra. I tam boss jakiś będzie, no ciekawe. Coś tu napierdala. Kurwa, jaka prędkość, nic nie widzę. Gdzie są te? Tu są. Dobra, będzie jeszcze sklep, fajnie. Kurde, się trzeba skupić tutaj, ja pierdolę. No, 1191 to coś tam będę mógł sobie zawsze chyba kupić. Gain 50% boost for 5 sekund. Restore to health. Restore 3 health. To nie potrzebuję restorować sobie healthów, bo mam. Nie? Są jakieś buty. Napierdalają coś. Attack the machine. Jaka machine? Tu jest jakaś machine. Dobra. Uuu, nice. Fajnie to wygląda. O, są też do zebrania kwiaty, te kwiatki, może sparki.
Nie wiem, co robią te buty. Chyba mogę wchodzić po tej lawie. Nie, bam! Kamikadze! Nie, nie mogę chodzić po lawie. Ty, całkiem nawet spoko ta gierka jest. Tak szczerze, no tak inne, zupełnie coś innego. Można i by powiedział, że nawet dobrze się przy niej bawię, no, nie ironicznie. Tylko na ile End of demo dostała w pałę główna postać. Na ile taka dobra zabawa by była, no nie? Bo to w sumie ciągle robisz to samo, nie masz jakichś nowych rzeczy tutaj do wzięcia. Czy do tego, jakichś nowych umiejętności jakby, nie? No i to tyle w tym demie. <laughs> Hehe, dobra. Cóż, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie i do następnych dem. Cześć, pa, pa i takie tam.